<laughs> Serdecznie witam na drugim <laughs> moim vlogu, 2 grudnia. Teraz codziennie wszyscy będą wrzucać vlogi. No i teraz sobie tak pomyślałem w tej mojej tej starej głowie, że no jak to można codziennie wrzucać vlogi, codziennie coś tam pitolić, no to słuchajcie, no to co ja będę tu codziennie pitolił, zajmował wam czas. Każdy ma swoje zajęcia. Zresztą wy też, dużo osób nagrywa vlogi i dochodzi do tego, że teraz każdy jak nagrywa codzienne vlogi, to mało kto się będzie oglądał. No znowu ja nie będę chyba w ogóle kręcił takich vlogów, dalej będę <laughs> sobie kręcił swoje filmiki, filmiki, miki, miki, pierdółki i pogaduszki. No bo ja nie jestem jakimś celebrytą, aktorem, no kto tam będzie mnie oglądał? No jak będzie tam 150 wyświetleń mojego vlogu, no to przecież szkoda głowy komukolwiek zawracać moją twarzyczką, <laughs> żeby mnie oglądać i denerwować publikę. Kochani, a przede wszystkim tak zastanowiłem się, przecież to trzeba pomyśleć przed świętami, zakupy, trzeba szukać karpia. W tamtym roku chyba z tydzień szukałem karpia, żeby mógłbym go kupić, a ceny w tym roku chyba będą strasznie wysokie, horrendalne. No muszę zająć się domem, paleniem w piecu, kota muszę nakarmić. O, mam takiego tutaj swojego przyjaciela, kota mam tutaj, <clears throat> mam psa, muszę się nim zająć, trzeba chałupę posprzątać, <laughs> no także żonie trzeba pomóc z dzieckiem na spacer i z żoną wyjść, także kochani, takie codzienne kręcenie vlogów i zawracanie wam głowy, no to chyba nie będzie w moim stylu. Także takie dzisiaj króciutkie pitu pitu. Życzę wam wszystkiego dobrego i trzymajcie się i cześć. Mamy dzisiaj 2 grudnia, jest zimno, ale dzisiaj u mnie przynajmniej nie wieje. Trzymajcie się i cześć. <laughs> Na razie. <laughs>